Cześć, witam Was w kolejnym odcinku z ARK Survival Ascended. W dzisiejszym odcinku być może zajmiemy się zbieraniem metalu, a na pewno zajmiemy się oswojeniem nowego Sabertootha, tygrysa szablozębnego, dlatego że nasz ma lekko ponad setny level i raczej nie ma większego sensu, żeby się w tym czymś męczyć. O. A to jest koń, dobra. Już myślałem, że to jest lew. Jak znajdziemy lwa, no to oswoimy lwa, ale ogólnie to wolę Sabertootha. Ale szukamy lwa, jest koń. Dobra. Już myślałem, że widzę, ale chyba nie widzę. Nie. Wydawało mi się tylko. Dobra. No tak czy inaczej po prostu ten nasz Sabertooth jest do jaskiń troszkę za słaby. Nawet nie wiem, ile on ma procent ataku, ale zdecydowanie za mało. Więc warto go wymienić. Myślę, że nam się to bardzo opłaci. I tak patrzę po tych drzewach, czy nie ma tu nigdzie lwa. Jednak lew byłby dużo lepszy. Bo lwem to możemy przejść dosłownie każdą jaskinię, bo on jest kozakiem. Oj, sorki siemanko. On jest takim kozakiem, że serio, on załatwi dosłownie każdego potwora, którego mu damy przed nos. Nie dość, że jest wytrzymalszy, zadaje krwawienie, spina się po ścianach. To jest super zwierzę. I w sumie to tak sobie myślę, że nawet mógłbym spróbować oswoić lwa. Zamiast szukać tygrysa, to poszukamy lwa. Wydaje mi się, że będzie to miało trochę więcej sensu, zważywszy na to, że lew jest znacznie silniejszy, a tygrysy już mamy. Mimo że są dość kiepskie, no to lepiej chyba jednak... O, skrzynka! Okej. Bierzemy skrzyneczkę.
Eureka! My theory was correct. The small podium at the base of the obelisk is definitely responding to the artifact's proximity and vice versa. Honestly, I feel foolish for not attempting this sooner. The stylistic similarities between the artifacts and the obelisks floating above the island seem so obvious to me now. Clearly, they were created within the same culture and era. Bizarrely, while both the artifact and obelisks are in exquisite condition, there are no other signs of this mysterious civilization. How could that be? What kind of mad society would gallivant about some remote island, building towering structures and stuffing knickknacks into caves before vanishing without a trace? I don't understand it, but it certainly piqued my curiosity.
Okej. Notka o obeliskach i artefaktach, że artefakty oddziałują na obeliski i coś tam. No tak, no to już wiemy, że oddziałują na obeliski i dzięki nim możemy wezwać bossa. No ale nic nowego się nie dowiedziałem z tej notki. Wolałbym się dowiedzieć na przykład, gdzie znaleźć lwa workowatego. A znaleźć go można tutaj w okolicy i nigdzie go nie widać. O! O lwie mowa, a lew na drzewie. Czy coś. Gdzie jesteś, kumplu? Bardzo bym nie chciał, żeby mnie zrzucił, bo mnie zje. Tam jest. 71 female. No nie jest to najwyższy poziom. Ale myślę, że możemy spróbować. O kurwa. Serio? Taki pech. Naprawdę, akurat raptor przylazł. Nawet dwa. Jakie to gówno wytrzymałe. Niski level, a takie twarde. Uwaga. No hienodon, ty gnoju. Zabrałeś mi ofiarę. Ja sobie muszę staminę regenerować. I życie, bo obitego mam tego Argentavisa. Gdzie jesteś, lwie? Pokaż mi się. Jest. Widzę go i go upoluję. Nie dostał? Jak to? Serio? Ja jestem upośledzony? O. Trafiony. I co, i gdzie on? O, idzie. Świetnie. On się będzie oswajał dosłownie cały dzień, serio. Jak ja pamiętam oswajanie lwa workowatego, no to niestety tak było. O! Dobra, już się bałem, że do niego spadnę. Całe szczęście nie, bo on by mnie zeżarł. I dokąd uciekasz, lewku? Nie chcę mu schodzić z tej skałki, bo widzę, że on tu nie umie wejść. O, idzie. Nie trafiłem, serio? Serio?
No nie sięgnę. No nie, nie trafiam. Jestem jakiś pijany dzisiaj, czy co? O, dostał pięknie. Znowu dostał pięknie. Dostał pięknie, wspaniale, cudownie. Cudownie, dobra. Może uśnie. Któż to wie? Oj, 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 oj. Ale nie tak. Znowu dostał. Ucieka? Ucieka czy nie ucieka? Ucieka. Poważnie? Tak szybko? O, jednak nie. Jednak nie, ucieka. Dobra. To znaczy, że trzeba tu wrócić. O. Jest koleżanka. Nasza lwica. Łap strzałki. Chyba w łapę trafiłem. Oj, dosłownie milimetry. No. Dobra. Gonimy lewka. Zobaczcie, jaki to ma torpor powalony. Dalej chcesz się bić, co? Nie chcesz? Chyba nie chcę. No ale zobaczcie, ile strzał już w to wpakowałem. A to nie jest jakiś turbo wysoki level. No ale i tak będzie milion razy lepsza niż nasz Sabertooth. Różnica będzie olbrzymia. Chociaż jest grubsza. Więc ciężej będzie wejść do niektórych jaskiń, do niektórych się nawet nie zmieści. No ale zawsze będzie można wrócić po Sabertootha. No nie trafiłem. Za mało klatek, za mało klatek, żeby trafiać. Śpi. Wspaniale. Krytytka. 244 poziom. To on czy to coś? Coś tu jest czy nie? Zobaczmy jego statystyki przede wszystkim. To jest bardzo ważna sprawa. Dobra. 2,5 tysiąca życia, no dobra. To jest potwór. Potwór straszny. Torpor mu spada, żarcie mu spada. My bierzemy żarcie teraz i robimy taką akcję. Wsadź i wyjmij. To sobie połączmy. No premita za bardzo nie mam. W związku z tym muszę poszukać jakiejś łatwej ofiary, która da mi dużo tego premita. Zobaczcie, jak mu ten torpor leci. Strasznie.
To niedobrze. Nawet powiedziałbym, że bardzo niedobrze. No ale cóż poradzić. Nic tu nie ma. Tak nic za nic. Tam coś widzę łazi. Fiomia. Może macie jakąś baby Fiomię? Świniaczki moje ukochane. Trodon. Będzie baby Trodon gdzieś. To jest Purlowia, czy mi się... Nie, to nie jest Purlowia. No tak to wyglądało, jakby była. Dilo level 7. Też raczej żadne wyzwanie. O. Jest baby Trike, chociaż mogłem zabić baby Fiomie. Jeszcze teraz mamusia rzuci, no ale już trudno. Mamy Prime dla naszego Thylacoleo i zobaczymy, jak on się po tych update'ach, bo wydaje mi się, że będzie się go oswajało szybciej niż wtedy, co ja go oswajałem. Bo ja go oswajałem dosłownie pół dnia, nie wiem, kilka godzin przy nim siedziałem. Natomiast wydaje mi się, że tutaj faktycznie jak wszystko jest poprzyspieszane, no to będzie różnica. O, dobra, bierzemy mięsko. Siadamy, dajemy najpierw to zepsute i zżeraj powolutku. 3%, ja pieprzę. Dobra, ale kiedyś i tak się wszystko oswajało tak wolno. Masz narkotyki. Żryj, ja lecę do bazy. A najpierw jeszcze po metal. Tyle narkotyków, ile mam na stówę, nie wystarczy. To już widzę. On będzie potrzebował o wiele, wiele więcej narkotyków. Ja nie wiem, powiem tak, nawet nie wiem, czy mi wystarczy to, co mam w bazie. Ryzykowne stwierdzenie, ale naprawdę potrzebuję dużo narkotyków. I nie da się w żaden sposób tego przyspieszyć, żeby on się oswajał szybciej. O, czerwony drop. Uuu. Kurde, przepraszam was, że tak ziewam, ale nie wiem, czemu jestem zmęczony taki. Może przez to, że mnie dziewczyna tak wcześnie obudziła, bo dzisiaj mnie obudziła aż o 8:00. Jak wstała do pracy. No ale trudno. Kurde, no ciągle jak wam nagrywam, to jestem zmęczony. Dawno nie było dnia, żebym miał energię i siłę. Musicie mi to wybaczyć. Ale no niestety czasami tak jest, że nie na wszystko ma się siłę. A dzisiaj w ogóle pochwalę się, byłem w pracy w końcu. W cudzysłowie pracy, bo tyle co ja przepracowałem półtorej godziny. <laughs> Dużo. Nie musiałem tylko pojechać w kilka miejsc i zawieźć parę rzeczy. W sumie tyle.
Nie było trasy. Ja wolę trasę. Szczerze. O, przepraszam was, naprawdę was przepraszam, że tak ziewam. No ale wracając, no to, no jak mówię, wolę trasę, tak szczerze. Jest tropik, już blisko. Kurde, całkiem szybko się zbiera tym kilofem, tak mi się wydaje. Baby Ankylosaur! Wymienię sobie w ogóle strzały. I co? Czekamy. Na drop. Cholera, czemu ja tak ziewam? Nie wiem, jak przestać ziewać. Kurde. Irytuje mnie to, bardzo mnie to irytuje. Dobra, pięknie. Give me that. Give me that. Czerwony drop! Dawno nie otwierałem takiego dropa. Mogę ci wejść na plecy, czy nie? Chyba nie. Dawaj. Przebij mnie swoją odnogą. Nie przebije mnie. Dobra, pokaż, co masz w środku. Ale... O kurde, siodło giganoto niebieskie. I polimer. No dobra. Jakby to było siodło na Rexa, bardziej bym się ucieszył. Bo giganoto nie można brać na bossy, ale i tak mogło być chyba gorzej, tak szczerze. Archeopteryx tam był. No nic, no mówię, mogło być chyba gorzej. I co? I wydaje mi się, że wstaniemy. Wydaje mi się, że zobaczymy się, jak on wstanie. Bo zanim on wstanie, to minie naprawdę bardzo dużo czasu. Więc ja teraz daję mu narkotyki i wracam do bazy po więcej i robimy cięcie. Widzimy się, jak on się skończy oswajać.
2,000 years later.
W końcu zaraz ten cholerny lew się obudzi. Czekam to już od godziny i to dosłownie, nagranie trwa już godzinę z dość dużym hakiem. Ja pierdzielę. Jeszcze mi go obił stegozaur, bo wyobraźcie sobie, że jak sobie tutaj siedziałem na naszej trytytce, no to przyszedł sobie stegozaur i on sobie na nim stał. I cały czas bardzo, bardzo wydawało mi się, że lubi tego lwa. Aż w końcu przybiegł tygrys szablozębny i mi go pogryzł. Świetnie, po prostu świetnie. I przez ten czas, kiedy się nie odzywałem, ziewałem tylko jeden raz i już zaczynam ziewać. Noż ja pierdolę. Serio was przepraszam za to ziewanie, ale nie wiem, co jest nie tak. Czy powinienem się przespać, czy co?
No wstawaj, maleńka, wstawaj, bo już chcę się na tobie przejechać. Już końcóweczkę, już tak blisko. Tak blisko. Bardzo blisko. Otworzyłem sobie też drop, nie było w nim za bardzo ciekawych rzeczy. To jest do wywalenia, jakieś mydło, nie wiem, jakaś sugestia, że nie wiem, że jestem brudasem, czy co? Czy w sumie to jestem, bo jestem graczem, a gracze, jak powszechnie wiadomo, wody się brzydzą. No ale nie wiem. <laughs> Może to jakaś sugestia od gry. Dobrze, mój lewku kochany, wstań, proszę cię. Oj, siemanko znowu. Kurde. Ale mnie to wkurza. Strasznie mnie to wkurza. No, dawaj. Wstał. Stary wstał, pięknie. Dobra, teraz tak. Zakładamy mu to. Ile ma życia? 2800 i 180 melee damage. No to nie jest jakoś turbo dużo. A w sumie to nie. Wiecie co? Zaraz wam go pokażę. Wrócimy sobie tylko do bazy i z bazy pójdziemy sobie jeszcze na krótki spacerek. Tak, spacerek, ja pieprzę. A mi się zachciało. No dobra. <laughs> A skoro tak, już jak już powiedziałem. Albo nie, wiecie co? Nie, bo ja potrzebuję zapasu. Spacerek sobie tym lwem zrobimy w następnym odcinku, a ja wam dziękuję za uwagę. Przepraszam, że znowu odcinek krótki, ale nagrywałem go blisko półtorej godziny i poświęciłem na niego naprawdę dużo czasu, a robię zapasy na majówkę i po prostu musicie zrozumieć i mi wybaczyć. Mam nadzieję, że nie będziecie źli, więc no to tyle. Dziękuję za uwagę, do zobaczenia, no i cześć.